Dzień dobry, dzień dobry. Witamy na spotkaniu na żywo. Spotkaniu, które nazywamy Poznaj naszych prelegentów, ponieważ jest to spotkanie z festiwalu Stress Off. Dzisiaj jest inauguracja spotkań do szóstej już edycji. Ja reprezentuję dwuosobowy team, czyli ja, Katarzyna KiaOryA Pakalnicka, i pozdrawiam Joannę Dziumienko, która dzisiaj się uczy pilnie. I tym spotkaniem chciałybyśmy zaprosić też na kolejne, które będą do dwudziestego siódmego maja, na których będziemy przedstawiać kolejnych naszych prelegentów. Dzisiaj będę rozmawiać z Małgosią Dudzińską. Witaj, Małgosiu.
Hej, hej. Dzień dobry wszystkim.
Małgosia jest z nami pierwszy raz, to znaczy po raz pierwszy będzie uczestniczyć w naszym festiwalu jako prelegentka. Mamy już szóstą edycję, dwudziestego siódmego, dwudziestego dziewiątego maja, to już szósta edycja festiwalu, piąty rok, ale szósta edycja, ponieważ pierwsze spotkania były nawet dwa razy w roku. Szósta edycja, a trzecia, tak jak my to mówimy, w trudnych czasach. Był dwa tysiące dwudziesty rok, był dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dzisiaj mamy dwa tysiące dwudziesty drugi, więc przed nami kolejne wyzwanie, żeby nasz festiwal się odbył i służył osobom, które będą uczestniczyć, służył wiedzą w tych naszych trudnych czasach. I właśnie jaką wiedzą będzie służyć nam Małgosia? Małgosia, którą tak w skrócie przedstawię, dla mnie. Dla mnie jest to młoda dusza, ponieważ młoda z wyglądu <laughs> i z metryki, ale równocześnie jest to stara dusza, ponieważ ma w sobie tyle wiedzy i tyle mądrości. Znamy się chyba już od nastu lat, ja ją obserwuję, jak była w ogóle tak totalnie młodziutka, a już wtedy chciała się dzielić, co prawda, innymi tematami niż teraz, bo była w totalnie innej energii, ale teraz już jako magister fizjoterapii od dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale w bardzo takim szerokim zakresie, ponieważ Małgosia poszła dalej, nie skupia się tylko i wyłącznie na takim fizjoterapeutycznym podejściu do, do ciała takiego fizycznego, tylko poszła głębiej. I na festiwalu będzie nam mówić o dwóch tematach. Będzie Was zaznajamiać zarówno z tantrą, jak i terapią, terapią czaszkowo-krzyżową. Małgosiu, co było pierwsze? Tantra czy terapia czaszkowo-krzyżowa w Twoim życiu?
Um, mam wrażenie, że tantra to była ze mną po prostu od zawsze gdzieś w moim systemie. Tantra jako taka praca z energią seksualną, ale też po prostu takie ucieleśnianie, bycie w ciele, praca z emocjami, z tym wszystkim, co się dzieje w ciele. Takie w takim jakby trybie cały czas. <laughs> Czyli nie to, że mam jakąś tam swoją praktykę dziesięć minut dziennie i, i robię fajne rzeczy, tylko tak naprawdę cały czas jestem gdzieś w tym połączeniu. Um, tak, tak rozumiejąc może i tak bardzo, bardzo tak malutko opisując to rozumienie tantry, to gdzieś czułam, że to zawsze we mnie jest i, i gdzieś mi to zawsze pociągało. I jak zaczynałam w ogóle jeszcze na, na studiach jakiś kontakt z klientami, z masażem, to mimo, że on był na przykład relaksacyjny albo bardziej leczniczy, to ja gdzieś intuicyjnie z tą energią się kontaktowałam, z tą energią życiową, która jak jest podkręcona, rozpalona, to zamienia się jakby to ta częstotliwość przychodzi w taką energię seksualną. No więc, więc można powiedzieć, że to było pierwsze, ale takie może nie do końca uświadomione, potem coraz bardziej w kontekście pracy własnej, takiej naprawdę bardzo intensywnej i głębokiej. A później dopiero faktycznie takiej pracy z innymi, już, już naprawdę świadomej, takiej naprawdę już wielopoziomowej, poprzez masaż, ale, ale nie tylko, bo ta tantryczna praca z ciałem to nie jest tylko masaż, to jest dużo więcej i um, też to, co będzie na festiwalu.
Prowadzisz kręgi.
Tak, prowadzę kręgi. I, i w zasadzie to, co będzie na festiwalu, to będzie bardzo podobne do tego, co się dzieje na kręgach, no bo tam mm, jesteśmy razem i jakby idea jest taka, żeby żeby z tą energią własną pracować indywidualnie. I głównie poprzez oddech, poprzez świadomość, poprzez takie osadzenie się głębokie w sobie. Także żeby też tak może wyklarować, jeżeli mówimy o pracy z energią seksualną, to nie mówimy tylko o, o seksie tantrycznym, a to w ogóle już jest gdzieś inna bajka troszkę. Ani w ogóle nie musimy tutaj mówić o dotykaniu ciała. Można bardzo wiele zrobić właśnie poprzez świadomość, oddech, parę sekretów, <laughs> takich sekretów do tego, jak tą energią umiejętnie cyrkulować w sobie i łączyć się z tą energią, dopiero wychodzić do ludzi.
Hmm. Jeśli chodzi o tantrę, to będziesz w sobotę, nie, przepraszam, w niedzielę, dwudziestego dziewiątego maja mówić i zatytułowałaś to spotkanie Tantra jako sztuka bycia w intymności. Co byś powiedziała osobom, które wahają się, czy oby na pewno jest to dla nich temat?
Mhm. Mhm. Hmm. No tak, tantra ma bardzo szerokie spektrum i ta intymność to jest taki trochę mój konik, można powiedzieć. Paradoksalnie ta tantra i terapia czaszkowo-krzyżowa gdzieś u mnie się bardzo pięknie łączą. I może właśnie ta intymność jest kluczem też. Intymność jako taka rozumiana jako taka zdolność, możliwość bycia w prawdzie, bycia w tym, kim się jest, tak, tak naprawdę kim się jest, tym wszystkim, co jest, tym, jak się czujesz, jakie jest twoje serce, jaka jest twoja energia w tym momencie. Ta intymność zaczyna się od bycia w tej prawdzie ze sobą, po prostu z samym sobą, a potem też z innymi. I to jest ta, ta odwaga do otwierania serca, do czucia, do bycia właśnie z innymi. Więc no tak, ta, i ta intymność rozumiana właśnie jako taka też miękkość w tej odwadze do, do czucia tego, co jest, do bycia z tym.
Więc to na pewno będziemy sobie eksplorować na, na kręgu, znaczy na, na festiwalu i to eksplorujemy na kręgach. Więc jeżeli jest jakaś taka, jakieś takie poczucie w tobie, w was, że jest coś głębiej do odkrycia, że można się połączyć gdzieś wewnątrz siebie z czymś, do czego może nie mamy dostępu, a to jest i, i bardzo chcemy to, to przyjąć, odnaleźć to takie miejsce gdzieś głębiej, nie, nie w tym zgiełku, tylko gdzieś właśnie głębiej w sobie i z tego miejsca się połączyć z innymi. Nie z miejsca mówienia, jakichś tam słów, poglądów, czy różnych masek, które my tam nosimy, tego, że jesteśmy, nie wiem, z zawodu kimś albo spełnimy jakieś role społeczne, jakby w ogóle zostawiając i łącząc się z poziomu serca.
Mhm.
To, to jest, ciężko o tym mówić tak naprawdę, to, to trzeba właśnie doświadczyć.
To trzeba doświadczyć.
Więc jeżeli, jeżeli tak, jeżeli to doświadczenie, jeżeli jakieś pogłębienie doświadczania siebie i innych też um, jest czymś, co przyciąga, co, co chcia, chcielibyśmy eksplorować, to, to na pewno zapraszam. Ale też tutaj bardzo bym chciała wspomnieć, bo to się tak dla mnie bardzo łączy, to co mówi, że trudne czasy i ta tantra i terapia czaszkowo-krzyżowa, jak to się w ogóle ma połączyć i ta intymność, to tutaj takim słowem kluczem, które się pojawia jakby w tych, w tych wszystkich obszarach, to jest trauma. No i ona teraz w tym momencie takich trudnych czasów może u nas się bardzo aktywować, może być bardzo obecna. No i, i, i bardzo, znaczy większość z nas, jak nie wszyscy, jakieś tam traumatyczne przeżycia mamy. Czyli takie przeżycia, które w danym momencie, których w danym momencie nie byliśmy w stanie objąć, przeżyć, w pełni przyjąć. Często są to bardzo trudne przeżycia, nieraz może niekoniecznie z tej perspektywy, ale wtedy były. No i wszelkie traumy, które są w nas aktywne, tak naprawdę hamują nas przed intymnością. No bo jak możesz być z tym drugim człowiekiem, jak, jak możesz się otworzyć, jak możesz pozwolić sobie na doświadczenie przyjęcia przez drugą osobę, kiedy kiedyś ktoś nas skrzywdził albo coś nam się bardzo złego zadziało. Więc też to nasze odizolowanie przez ostatnie dwa lata, to wszystko gdzieś powoduje, że coraz trudniej nam być w intymności.
Już nie mówiąc o dotyku.
Mm.
Więc, więc to jest coś, co dla mnie na, na ten czas jest takie bardzo e, inspirujące z serca, żeby tą intymność przywracać, to budzić to serce, żeby ono mogło czuć. E, nawet jeżeli tam jest jakiś smutek do poczucia, to, czy, czy złość, to e, tam na dnie jest też miękkość i jakieś ciepło, które może to przyjąć.
Więc jednym słowem podsumowując, tak naprawdę każdy mógłby przyjść na spotkanie z Tobą i skorzystać.
Absolutnie tak. <laughs>
Ja mam takie pytanie techniczne do dziewczyn, które są z nami, bo widzę, że jest Ania i Natalia. Czy mnie słychać? Ponieważ w międzyczasie ktoś do mnie dzwonił i mam wrażenie, że um, przełączył mi się mikrofon. Więc dziewczyny, proszę o informację, czy mnie słychać, bo ja sama siebie jakoś tak słabiej słyszę. A nie wiem, Małgosiu, czy ty mnie normalnie słyszysz tak samo jak na początku?
Tak, bardzo dobrze.
Tak? Aha, no dobrze.
Przez chwilę miałaś wyłączony mikrofon, ale potem wróciło.
Słychać dobrze. O, dziękuję Aniu, dziękuję <laughs> Małgosiu, dobrze, to, to mówię dalej. E, opowiedziałaś o jednych z warsztatów, które będziesz prowadzić w niedzielę, a dwudziestego ósmego w sobotę e, poprowadzisz biodynamiczną terapię czaszkowo-krzyżową, wrodzone zdrowie, kości w ruchu i gdzie po zasoby. Długi tytuł, ale już dużo mówiący o tym, co tam będzie, ale tak przetłumacz to jeszcze bardziej na, dla laika.
<laughs>
Co dostanie, jak przyjdzie w sobotę na piętnastą trzydzieści do szesnastej czterdzieści pięć?
Um, tak, to na pewno będzie można poznać Romana. <laughs>
<laughs> Tak, znam Romana, tak, sympatyczny.
I tym samym on nam pomoże zrozumieć, jak te nasze kości, właśnie tu mu odpadła kość jarzmowa, <laughs> jak nasze kości w czaszce się ruszają, a w zdrowiu każda z tych kości ma jakąś swoją ruchomość, o czym większość z nas e, chyba jednak nie wie. Więc będzie tutaj takie ciekawe ćwiczenie na to, żeby uświadomić sobie, w ogóle zobaczyć, że te kości, one wszystkie naprawdę żyją swoim życiem i kiedy naprawdę mogą się poruszać, no to ta ekspresja zdrowia może się wyrażać. A kiedy nie, no to wiąże się to z, dla nas z, z różnymi e, trudnościami, kiedy kości są przyblokowane i nie mają tej ruchomości. Sama biodynamiczna terapia czaszkowo-krzyżowa jest no, niesamowitą terapią. Jest naprawdę terapią na te czasy, bo obejmuje bardzo tak w pełni człowieka. I jego ciało to takie bardzo fizyczne, jak kości, mięśnie, ścięgna, powięzie, jak troszkę może mniej fizyczne, jak płyn mózgowo-rdzeniowy, ale też takie subtelniejsze przejawy nas, jakąś linię środka, ciało płynne i tak dalej. I chociaż nazywa się biodynamiczna i wydawałoby się, że to może być jakaś dynamika, to oczywiście ona jest, ale tak bardzo wewnętrznie. Z zewnątrz jest trochę nudna, więc nie będzie pokazu. Bardziej chciałabym bardzo pokrótce opowiedzieć. No właśnie też o, o jednym z głównych założeń tej terapii, jaką jest to, że my po prostu rodząc się jakby jako istoty ludzkie mamy to zdrowie, takie podstawowe dobro, zdrowie w sobie już jakby w naturze. Że zdrowie jest pierwsze, a jakieś choroby są drugorzędne. I tutaj w tej terapii zaczynamy pracę od zasobów, od tego wrodzonego zdrowia, od wzmacniania potencji w ciele. I z tego miejsca obejmujemy te obszary, które są zablokowane, które nie wyrażają tego zdrowia, w których jest coś utkniętego, nawet nie chcę powiedzieć chorego, bo to jakoś nawet to słowo nie do końca mi w ogóle rezonuje z tym podejściem.
Czegoś, co nie jest w równowadze w tym momencie.
Tak, taki brak harmonii, brak balansu, brak ekspresji, gdzieś, gdzie te siły, nasze naturalne siły są zablokowane do, do wyrażania się tego zdrowia.
Mhm.
I w momencie, w którym pomagamy je odblokować, uwalniamy to, to zablokowane, zablokowaną potencję, no to wtedy też ciało po prostu się dużo mocniej samo naprawia, co jest dla nas też naturalne. No i też właśnie jest bardzo piękna praca na zasobach, którą można stosować absolutnie samemu w życiu codziennym, zwłaszcza w trudnych czasach. To wzmacnianie swoich zasobów no jest czymś bardzo ważnym. Do radzenia sobie też po prostu ze stresem, z trudnościami, tak na poziomie mentalnym, jak fizycznym.
Mhm. To, co powiedziałaś przed chwilą, to jest kwintesencja całego naszego festiwalu, tego, co, co chcemy właśnie przekazać ludziom, szczególnie właśnie w tych ostatnich naszych latach i jeszcze bardziej szczególnie teraz, że To, co możemy zrobić przede wszystkim, to zadbać o siebie, żeby później móc pomagać innym.
Więc o tym będzie.
Dlatego chciałybyśmy, znaczy no my tutaj we dwie na pewno, ale też na Joanna Dziemienko, która jest razem ze mną organizatorem, oraz uczelnia Collegium Balticum, która z nami też jest już teraz trzeci, nawet czwarty raz. I chciałybyśmy w ten sposób dotrzeć do, do osób, które się wahają, czy oby na pewno to jest dobry moment na przyjście na takie warsztaty, na poświęcenie sobie czasu. Tak, właśnie to jest ten moment. To jest ten moment, żeby zadbać o siebie i później dbać o innych, o, o naszych najbliższych, czy też te osoby, które teraz wymagają naszej pomocy.
Absolutnie się.
Festiwal będzie dwudziestego siódmego dwudziestego dziewiątego maja. Zaczynamy w piątek po południu, cała sobota, cała niedziela. W tym momencie mamy przedsprzedaż biletów.
Mm.
Bilety teraz kosztują sto pięćdziesiąt dziewięć złotych do końca marca. Od pierwszego kwietnia będą kosztować sto osiemdziesiąt dziewięć złotych i od pierwszego kwietnia będzie można już wybierać warsztaty w ramach biletu, ponieważ w ramach biletu jest pięć warsztatów plus bezpłatne wykłady, ponieważ będzie jedna sala, na której nawet bez zapisu będzie można przyjść na wykład.
Mm.
Małgosia prowadzi warsztaty, więc do Małgosi trzeba się zapisać. Będą to po prostu kameralne spotkania z ograniczoną liczbą osób, spotkania, które dają już jakieś narzędzia, nie tylko się słucha, ale się jest w interakcji z prowadzącym. Wykłady to będzie po prostu większa sala, gdzie będzie można przyjść i posłuchać osobę prowadzącą. To wszystko możecie znaleźć, jakie wykłady, jakie warsztaty na stronie stress off, stres przez dwa s, off przez dwa f kropka p l. To tak ogólnie w internecie, a na Facebooku, no to na tej stronie, na której pewnie nas oglądacie w tym momencie, na tym fanpage'u, na którym na bieżąco staramy się przedstawiać opisowo naszych prelegentów. To chyba takie najważniejsze rzeczy przy pierwszym naszym spotkaniu. Tego typu live'y będą częściej ze mną, z Joanną. W pewnym momencie pewnie spotkamy się też z Joanną razem, żeby się <laughs> pokazać. Dziękuję Ci, Małgosiu, za to, że się przedstawiłaś, za to, że powiedziałaś, zachęciłaś, mam nadzieję, osoby, które nas dzisiaj oglądały, ale też to nagranie będzie dostępne po, że zachęciłaś osoby, które się wahały. Może dzięki temu też przybliżyłaś im tematy, które jeszcze bliżej opiszesz na, na warsztatach.
A na co dzień zapraszam do spotkania z Małgosią podczas sesji indywidualnych, żeby nie było, że to tylko grupowe spotkania Małgosia prowadzi, więc jakby ktoś poczuł dzisiaj, że chce Małgosię poznać osobiście, to na pewno przez Facebooka, gdzieś tam w oznaczeniach można do niej dotrzeć, jak nie, to dzwońcie do mnie. Ja korzystam regularnie z wymianek z Małgosią, więc wiem, co to są kręgi tantryczne i wiem, co to są indywidualne spotkania z czaszkowo-krzyżowej, więc jakby ktoś miał jakieś pytania, to też się podzielę.
A, dziękuję, kochana. Jeszcze chciałabym zauważyć, że to jest stress off i love on, więc o tym sercu i o miłości też na pewno będzie, zwłaszcza na tantrze.
Dziękuję Małgosiu jeszcze raz i do zobaczenia. Tak.
<laughs> No, a
Tak, ten stres off jest z nami od samego początku. Love on gdzieś tam wszedł w międzyczasie, ale to jest bardzo ważna też część, bo pokazuje, w którym kierunku chcemy iść. Że nie tylko chodzi o odstresowanie się, ale żeby jeszcze krok dalej zrobić, żeby włączyć ten poziom serca.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia, Małgosiu.
Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.